Pyk. Witam was jeszcze raz w trzecim odcinku Zagrajmy w GTA Vice City, ponieważ nie chciało mi się nagrać ten odcinek, to mi się nie chciało, kodu mi się nie chciało włączyć, więc wszystkie kody, więc lecimy sobie na pierwszą misję teraz do Kena Rosenberga. Szybko lecimy sobie teraz, mam never tired, więc bez zmęczenia możemy biegać sobie. To bryczkę lecimy sobie na pierwszą misję. Naszego przyjaciela Kena Rosenberga, więc naszego kolegi prawnika, więc myślę, że na luzie dojedziemy. Obszar rysowany jest trochę, no dość dupny, więc jakoś to musimy z tym poradzić. Więc zapraszam was do zostawienia subskrypcji i łapeczki w górę pod tym filmem. Oraz zostawienia komentarza pozytywnego, żadnych oczywiście wulgaryzmów w tych komentarzach nie może być, więc lecimy bez żadnego pitolenia. Ciemna uliczka, misja druga u Kena Rosenberga, więc no, pociśniemy sobie szybko. Szybryczki teraz, pyk. Jeszcze Malibu, nie chcę mówię studio. Jeszcze raz Malibu. Ten fragment, gdzie się tepnęliśmy do strefy filmowego, to go wytnę, żebyście nie musieli tego oglądać. Mamy cutscenkę, musimy zabić gościa, który ma nasze narkotyki i hajsiwo, więc lecimy teraz na szybko, pyk. To jest całe, więc możemy je spokojnie rozbić. No. Jedziemy sobie daleko teraz, tędy. Ten fragment, który był, to było cięcie, to raczej no. Się fragment wyciąć, się ten fragment pyk. Ha, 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 gościa rozjechaliśmy. Hehehe, gościa rozjechaliśmy, widzicie? Mi frajera od razu pyk. No i teraz czekamy teraz tam. A za lensem mamy 268 kul do pistoletu, więc tędy szybko pyk. Kolega się nie biegnie, nasz kolega. Biegnie nasz kolega, dobra. Teraz tak, na niego. Teraz się tepniemy do... Czekajcie. Udało się tutaj tepnąć, żeby było prościej. Żebyśmy nie musieli krążyć w kółeczko teraz tędy, pyk. Tędy. Na spokojnie tutaj dojechać, pyk.
Pyk. Się zrobię cięcie, żebyście nie musieli na to patrzeć. W sensie, to mogę cięcie ja nie robić, ponieważ no, tylko wyciąłem materiał niepotrzebnie. Zaraz się tam tepniemy, więc od razu pyk. Przed Malibu się tepnęliśmy od razu, pyk. Ha. To tyle z tej misji, więc zapisujemy grę sobie teraz, pyk. Grę zapisać teraz od razu, pyk. Od razu. No lecimy teraz na szybko, pyk. Kolejną misyjkę do Kena, więc zrobię kolejne cięcie i widzimy się za parę minut. Jesteśmy z powrotem. Misja Jury Fury, czyli przysięgły, więc lecimy sobie teraz tą misję kolejną, pyk. Chciało to nam się nam dupnęło, więc to bryczkę, pyk. Pach, pach. Dobra, też się tam miałem teraz koło Malibu. No to możemy się sam tepnąć, więc żeby nam to i to nie przeszkadzało, więc jesteśmy już na miejscu, więc no. Ojej, jej, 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 dobra. Z tej bryczki teraz, może pistolet, może pistolecik, pyk. Się broń teraz, pyk, idziemy teraz na kolejną misję teraz, pyk, kolejną teraz. I ty gdzie teraz, sypnij się teraz, może teraz bardziej pod tam. Trzeba się tepnąć teraz, pyk. Ładnie, pyk. Pyk. Givera, też givera teraz, givera, szło givera teraz.
I koniec! Prosta misyjka, więc naprawdę poszło łatwo, więc no. Szło bardzo łatwo, policjant nawet zauważył, że byliśmy cywila, więc. Teraz to możemy to zaraz się tym do kryjówki, teraz znowu. Pyk. Akurat się teraz tepnęliśmy, żeby nam nie tutaj, no to było, poszło nam łatwiej. Pyk, dać grę. I kończymy dzisiejszy materiał, więc. To tyle, dzięki za uwagę i do zobaczenia na kolejnym z GTA Vice City. A jeszcze odbierzmy telefon, żeby nam tutaj nie truli tematu, więc. To tyle, dzięki za uwagę i do zobaczenia na kolejnym odcinku z GTA Vice City. Cześć!